Podczas ostatniej konferencji zobaczyliśmy, jak Pan uzdalnia Mojżesza do wielkiego zadania. Co ważne, Pan Bóg wiedział o jego wadach, wiedział, jakie było jego serce, no i oczywiście wiedział, że Mojżesz nie był idealny. Mimo jego charakteru, jego porywczości, mimo że zabił i nie miał skrupułów ani żalu za to, co zrobił, Bóg go nie skreślił. Bóg dał mu kolejną szansę. I podobnie jest z nami. Pan Bóg wie, jacy jesteśmy. Zna nas do głębi, wie o nas wszystko, wie o każdym naszym grzechu, zaniedbaniu, o każdej naszej słabości, a mimo to zawsze daje nam drugą szansę, bo bardzo nas kocha. Zobaczmy, że Mojżesz przeszedł bardzo długą drogę, aż doszło w jego życiu do zmiany. Dlatego polecam każdemu zacząć zmianę naszego życia od dziś. Zawsze jest czas na zmianę. Czas na kolejną opowieść o człowieku, który zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Jesteśmy w dalszym ciągu w Starym Testamencie i historia, którą chciałbym opowiedzieć, to historia o królu Dawidzie, który doświadczył naprawdę ogromnej mocy Pana Boga w swoim życiu. Zanim został największym królem Izraela, zanim Pan Bóg obiecał, że w jego drzewie genealogicznym znajdziemy Mesjasza i Zbawiciela, czyli Jezusa Chrystusa, był kimś bardzo prostym i wcale nie zapowiadającym się na kogoś tak wielkiego. Ale jak to się w ogóle zaczęło? W pierwszej księdze Samuela w szesnastym rozdziale dowiadujemy się, że po długich rządach króla Saula Pan upatrzył sobie nowego przyszłego króla Izraela. Pan Bóg posyła proroka Samuela do Jessego, gdyż wśród jego synów miał znaleźć przyszłego króla, którego ma namaścić. Dawid nie obejmie jeszcze tronu zaraz po namaszczeniu, ale będzie już przygotowywany przez Pana Boga na ten ważny moment. I posłuchajmy, jak wyglądało to namaszczenie, jak wyglądało to poznanie Dawida przez proroka Samuela. Gdy ten dotarł do Betlejem, do Jessego, ten przedstawia mu swoich synów. To jest bardzo piękna scena, można sobie ją wyobrazić. Ta scena jest bardzo obrazowa, kiedy przychodzi prorok i prosi, aby ojciec przedstawił kolejnych swoich synów, bo wśród nich jest ten, który będzie królem. Najważniejszy syn był zawsze ten pierwszy, czyli syn pierworodny. On przeważnie był najbardziej ukochany przez ojca, wywyższany może przez niego. Z pewnością był faworyzowany, ponieważ on dziedziczył większą część jego majątku.
Ale zawsze o nim mówiono najlepiej. Może był najbardziej uzdolniony, pełen męstwa, odwagi. Być może w taki sposób przedstawił go ojciec prorokowi. Samuelu, ten syn jest najlepszą z możliwych opcji. On będzie bardzo dobrym kandydatem na króla. Samuelu, Samuelu, zwróć na niego uwagę. Ale jak czytamy w Piśmie Świętym, jednak to nie jego chciał Pan. Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Ojciec, widząc, że nie został wybrany ten pierwszy, pierworodny, z pewnością przedstawia kolejnych synów. I być może idą procesyjnie jeden za drugim. Ojciec każdego zachwala, przedstawia, mówi o najlepszych cechach charakteru, jakie mają, o zdolnościach. Każdy z nich chce wypaść jak najlepiej. I tak Samuel poznaje siedmiu synów, lecz nie ich wybrał Pan. I Samuel zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Czy to już wszyscy twoi synowie? Pozostał jeszcze najmniejszy, on, on pasie owce. Samuel kazał posłać po niego. Zobacz, gdy Jesse przedstawia swoich synów, zabrakło jednego, zabrakło Dawida. Gdzie w tym czasie jest Dawid? Pasie owce swego ojca. Co to pokazuje o nim? Jak go traktowali inni bracia i jak traktował go własny ojciec? Dawid oczywiście był najmłodszy. Nie miał wielkiego doświadczenia życiowego. Był niski, rudy, o delikatnych rysach twarzy. Dlatego go pominięto i zagoniono do pracy. To nie jest dla ciebie. Ty idź pracuj tam na polu, tam jesteś potrzebny, nie tutaj. Zobacz, że nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Pan Bóg zwraca uwagę na coś zupełnie innego niż człowiek. I to jest dobra nowina dla nas. Ale o tym za chwilę. Dawid znalazł się w łaskach monarchy, był bardzo blisko króla Saula, ponieważ między innymi bardzo dobrze grał na cytrze. Stąd często jest przedstawiany w sztuce właśnie z tym instrumentem. Życiorys Dawida jest bardzo bogaty. To historia człowieka, który naprawdę ciągle wracał do Pana Boga. Kiedy upadał, kiedy grzeszył, co mu się bardzo często zdarzało, ciągle wracał, zaczynał od nowa, zwłaszcza wtedy, kiedy zawinił. Jednak rozważymy ten fragment, kiedy Dawid pokonuje Goliata. Można powiedzieć, rozważymy początek jego drogi, bo te początki są bardzo ważne.
Gdy wczytamy się w historię narodu wybranego, to zobaczymy, że naród wybrany, Izrael, ciągle toczył jakieś bitwy i wojny. I dochodzi w historii do długiej walki z Filistynami, której dokładny opis znajdziemy w pierwszej księdze Samuela w siedemnastym rozdziale. W wojsku króla Saula znaleźli się trzej najstarsi bracia Dawida. Dlatego pewnego dnia Jesse powiedział Dawidowi: weź dla swych braci efę zboża, dziesięć chlebów i zanieś prędko braciom do obozu. Ojciec chciał dowiedzieć się, jak radzą sobie na wojnie jego synowie. Kiedy Dawid dotarł do obozu, to najmłodszy syn, ten, który pasł owce, pobiegł szukać braci na polu bitwy, gdzie obie armie szykowały się do walki. Wtedy od strony Filistynów wyszedł olbrzym Goliat i zaczął się wyśmiewać z Izraelitów. I robił tak codziennie rano i wieczorem od czterdziestu dni. Wyobraź sobie tę sytuację. czterdzieści dni ktoś wyśmiewa twoją rodzinę, twoich bliskich. Patrzysz na tę osobę, jest naprzeciwko ciebie, a ty nie jesteś w stanie nic zrobić. Tak było z Izraelem. Nie było nikogo, kto mógłby go zwyciężyć, kto mógłby go pokonać. Gdy wczytamy się w opis tych wydarzeń, zobaczymy, że Goliat był naprawdę bardzo dużym mężczyzną, był prawdziwym wojownikiem, budził respekt i strach. Ten opis, który znajdziemy w księdze Samuela, jest bardzo dokładny, co pokazuje, że bardzo dobrze został zapamiętany, był bardzo charakterystyczny. Skoro się go wszyscy bali, to z pewnością miał taki wygląd, który nie budził raczej zaufania. Ponadto Goliat ciągle krzyczał, aby Izrael wystawił godnego przeciwnika dla niego. I Dawid całą sytuacją się bardzo zainteresował i zapytał żołnierzy, co otrzyma człowiek, który pokona tego Filistyna i sprawi, że Izrael nie będzie musiał się wstydzić. Odpowiedź była bardzo prosta. Kto go pokona, tego król obsypie bogactwem i odda mu swoją córkę za żonę. Zainteresowany Dawid chciał stoczyć walkę z Goliatem, ale gdy bracia dowiedzieli się, że on chce zrobić coś takiego, coś według nich bezmyślnego, namawiali go, aby wrócił do domu, do swoich owiec, do swoich zajęć. Tutaj nie jest miejsce dla dzieci. Jednak on był nieugięty, chciał walczyć. I o tym dowiedział się król. I zawołał go do siebie i odradzał walkę z Goliatem. Przecież jesteś jeszcze chłopcem, a on już tyle lat jest żołnierzem.
Ale Dawid był nieugięty. Mówił: zabiłem niedźwiedzia i lwa, żeby ratować owce mego ojca. Z tym Filistynem zrobię to samo. Pomoże mi Pan Bóg. Wtedy król się zgodził. Idź, niech Pan Bóg będzie z tobą. Takie słowa usłyszał Dawid od króla. Mały, rudy, o delikatnych rysach twarzy chłopiec przygotowuje się do walki z największym człowiekiem, jakiegokolwiek widział w życiu. Dorosły mężczyzna i młodzieniec bez żadnego doświadczenia. Wynik, można powiedzieć, był już przesądzony. Z pewnością wielu patrzyło na niego bardzo dziwnie. Ale nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. I to jest bardzo ciekawa scena, to przygotowywanie się Dawida do tej walki. Król daje mu swoją zbroję, ale ta mu w ogóle nie pasuje. Jest za duża, za ciężka. Nie może się w niej swobodnie poruszać. W tej zbroi na pewno nie pokona przeciwnika, źle się w niej czuje. I to jest bardzo ważny szczegół, bardzo go lubię. Czasami dostajemy taką zbroję od innych. Tak zwane dobre rady, pomysły na nasze życie i rozwiązania naszych problemów. Zrób tak i tak. Ja zrobiłem tak i mi dobrze wyszło, dobrze mi poszło. Zrób to samo. Czasami to działa, ale gdy mamy jakieś problemy, trudności takie duchowe, wewnętrzne, często jest to betonowe koło ratunkowe. Zobaczmy, Dawid ściąga ten ciężar i wykorzystuje swój spryt, swoje talenty i wybiera to, co mu mówi serce. Czyli poszedł do strumienia, poszukał pięciu gładkich kamyków i włożył je do torby. Potem wziął proce i ruszył w stronę olbrzyma. Zobaczmy, że to, co zrobił Dawid, w oczach, można powiedzieć, innych znowu mogło wydawać się śmieszne. Zrezygnował z pięknej zbroi, z pewnością bezpiecznej, i wybrał kilka kamyków. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi i Bóg, bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Pomyślał sobie, że wykorzysta to, co potrafi, że wykorzysta swoje umiejętności, swoje talenty. To jest bardzo ważne. Ruszył w stronę olbrzyma. Kiedy Goliat go zobaczył, nie mógł uwierzyć, że ktoś taki chce z nim walczyć. Nie traktował poważnie swojego przeciwnika. Pomyślał sobie, że bardzo łatwo rozprawi się z Dawidem. Jednak wcale tak łatwo nie było. Goliat zaczął krzyczeć: podejdź no tylko tutaj, a twoje ciało rzucę na pożarcie ptakom i zwierzętom polnym.
Ty idziesz na mnie z mieczem i dzidą i zakrzywionym nożem, a ja zaś idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, którym urągałeś. Dzisiaj Bóg odda cię w moje ręce i na pewno cię pokonam. Tak Dawid zwrócił się do Goliata. Szybko pobiegł w jego stronę, następnie wziął kamyk z torby, włożył do procy i rzucił go z całej siły. Uderzył ten kamień go w głowę, prosto w czoło i olbrzym, ten potężny, ten wielki mężczyzna, od razu pada na ziemię. Gdy Filistyni zobaczyli, że zginął ich najsilniejszy wojownik, zaczęli uciekać. Izraelici ruszyli w pogoń i zwyciężyli tę bitwę, zwyciężyli swoich wrogów. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Dawid nie mógł zmienić swojego wyglądu, z którego być może wszyscy się śmiali, ale mógł pójść za głosem serca i posłuchać Boga, dzięki któremu zwyciężył. Czas na kolejne zadanie, które możesz zrobić od razu, aby coś w twoim życiu się zmieniło, abyś przybliżył się choć trochę do Pana Boga. Pomyśl dzisiaj o tym, czego się boisz, co sprawia, że się martwisz. Czy masz w swoim życiu takiego biblijnego Goliata, który krzyczy, wygląda strasznie i powoduje wielki lęk? Nie chodzi tutaj o osobę, ale raczej może o jakąś sytuację, którą mógłbyś nazwać swoim Goliatem. Jakąś trudnością, przeszkodą, z którą ciężko jest ci się w życiu zmierzyć. Może jesteś nieśmiały, może brak ci wielu cech, aby odważyć się na zmianę w twoim życiu. Ale mimo to czujesz się sparaliżowany twoimi trudnościami. One nie pozwalają ci zrobić kroku naprzód. Może tak jak Dawid jesteś wyśmiewany i inni nie wierzą w ciebie, nie traktują cię poważnie. W Dawida też nie wierzyli, nie traktowali go poważnie. Wygrał tylko dzięki temu, że był pewny. Nie, że przypuszczał, ale był pewny, że Pan Bóg jest z nim, że Pan Bóg mu pomoże. Czego możemy się nauczyć z historii o Dawidzie? Bóg jest silniejszy od wszystkich naszych wrogów, od naszych trudności, od naszych przeciwności. Bóg jest moim przyjacielem. Usiądź dziś wieczorem w ciszy i pomyśl o tym, co mógłbyś nazwać tym życiowym Goliatem, o tej trudności, która cię paraliżuje, która nie pozwala ci być spokojnym, ale pomyśl jedno, jednocześnie o tym, jakiego wielkiego masz Boga, że ten wielki Bóg chce ci pomóc.
Oddaj Mu całą tę sytuację swoimi słowami. Spróbujemy teraz się pomodlić właśnie tak, żeby oddać to wszystko Panu Bogu, to, co jest trudne, to, z czym sobie nie radzimy, to, co powoduje w nas lęk. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, bardzo się boję jutra. Boję się tej sytuacji. Nie jestem pewien, co ze mną będzie. W moim sercu jest mnóstwo niepewności i wątpliwości. Bardzo się boję. Boję się tej przeciwności. Nie jestem idealny, nie jestem najlepszy. Tak mówią o mnie inni. Ale ja wiem, że Ty patrzysz inaczej, bo Ty widzisz moje serce. Widzisz, jak bardzo Cię kocham, jak bardzo pragnę zmiany w moim życiu. Wiem mocno, że Ty we mnie wierzysz, że zawsze dajesz mi kolejną szansę, że powa- pozwalasz mi być przy Tobie. Proszę Cię o serce wolne od lęku. Proszę Cię, uwolnij mnie od strachu. Proszę Cię o pomoc w mojej trudności. Proszę Cię, ratuj mnie. Dodaj mi odwagi i ochoty do walki. Ty wszystko możesz. Ty jesteś Bogiem. Bądź ze mną. Amen.